Nie oceniajmy plonu po łodygach. Czy kiedykolwiek czułeś się zniechęcony do pracy dla Pana? Tematem dzisiejszym jest żniwo, Pan Jezus jako sługa. Także temat opisany w Hebrajczyków, dwunasty rozdział, pierwszy do trzeciego wersetu, Izajasza czterdzieści dziewięć, cztery, Izajasza pięćdziesiąt siedem, Rzymian osiem, osiemnaście. Ilustracja, która wywarła na mnie wrażenie, przedstawiała dwa króliki stojące obok ich upraw marchwi. Obok królika po lewej stronie z ziemi wyrastała niewielka zielona nać. Była to ledwie łodyżka, nie sięgająca nawet do uszu królika. Był smutny. Natomiast królik po prawej stronie miał dużą nać zbudowaną z wielu rozbudowanych łodyg. Obok jej właściciela wyglądała prawie jak silny krzew lub drzewo, zakrywając jego głowę i uszy, a nawet zapewniając dumnemu królikowi cień. Na obrazku można było dostrzec jeszcze coś więcej, to, czego króliki nie widziały, to, co znajdowało się pod ziemią. Mała nać ze znikomą łodyżką była połączona z marchewką pięć razy większą od królika, do którego należała, podczas gdy duża nać, zbudowana z wielu silnych, dorodnych łodyg, była połączona z malutką, niemal nieistniejącą marchewką, ledwie widoczną. Znaczenie ilustracji było jasne. Nie oceniajcie pracy, dopóki nie zostanie zebrana, ponieważ to nie działa. Nie oceniajcie pracy, dopóki nie zostanie zebrana, ponieważ pozory mogą mylić. Podobnie jak w przysłowiu nie oceniaj książki po okładce. Króliki nie powinny były oceniać ich plonów po łodygach. Chociaż jest to tylko prosta ilustracja, w zasadzie nawet trochę głupiutka. Obraz ten przywołuje dużo poważniejsze słowa ze Słowa Bożego.
Słowa z Księgi Izajasza czterdzieści dziewięć. W tym rozdziale prorok przewiduje nadejście sługi, czyli Pana Jezusa Chrystusa. Ten sługa, Pan Jezus Chrystus, wypełni przeznaczenie narodu izraelskiego. Można o tym przeczytać w Izajasza czterdzieści dziewięć, trzy. Wybawi naród i będzie światłością dla pogan, bo o tym świadczy Słowo Boże zapisane w Izajasza czterdzieści dziewięć, sześć. Izajasz mówi jednak również o odrzuceniu tego sługi. Ten nadchodzący sługa Boży będzie cierpiał, będzie odrzucony, znienawidzony i ostatecznie zamordowany przez jego własny lud. W świetle tego odrzucenia sługa woła w Izajasza czterdzieści dziewięć, cztery w pierwszej części. Wtedy rzekłem, na próżno się trudziłem, na próżno i bezskutecznie zużyłem swoją siłę. Sługa lamentuje, ponieważ na pierwszy rzut oka jego dzieło wydaje się bezużyteczne. Jego wysiłki na rzecz narodu izraelskiego nie przyniosą widocznych korzyści, ponieważ naród go odrzuci. Tak czytamy w Izajasza pięćdziesiąt trzy od trzy do dwunastu oraz Jana pierwszy rozdział jedenasty werset. Podobnie jak królik po lewej stronie, którego mała nać sugeruje rozpaczliwe położenie, dzieło Pana Jezusa Chrystusa pozornie wydaje się bezowocne. Chociaż cierpiący sługa nie kończy jego wołania na tym akcencie, ale kontynuuje mówiąc: Jednak moja sprawiedliwa nagroda jest u Pana, a moja praca u mojego Boga. Izajasza czterdzieści dziewięć, cztery, druga część tego wersetu. Pomimo pozorów, Pan Jezus Chrystus jest przekonany o przyszłych obfitych żniwach. Jest pewien sprawiedliwej nagrody od Boga Ojca, ponieważ Jego dzieło pozostało wykonane dla Boga. Później w Izajasza pięćdziesiąt wypowiada podobną deklarację, mówiąc: Albowiem Pan Bóg mi pomoże, dlatego nie doznam zawstydzenia, dlatego twarz moją nastawiłem jak kamień i wiem, że nie doznam wstydu. Izajasza pięćdziesiąt siedem. Są to szokujące deklaracje w świetle tego, co Pan Jezus Chrystus miał wycierpieć. Syn ufa Ojcu i jest pewien Jego wybawienia i usprawiedliwienia. Chociaż Pan Jezus Chrystus cierpiał hańbę krzyża, wiedział, że Bóg Ojciec nie pozwoli, aby hańba ta została, pozostała. Zostanie on wynagrodzony za swoje wysiłki. Najpierw w zmartwychwstaniu, a ostatecznie podczas swojego powtórnego przyjścia.
Kiedy to będzie sądził świat i panował przez całą wieczność. Jeden z komentatorów zwrócił uwagę na Izajasza czterdzieści dziewięć cztery w taki sposób. Kiedy Jezus Chrystus umarł, wydawało się, że osiągnął bardzo niewiele. Większość ludzi uważała jego życie za zmarnowane. Niemniej jednak dzieło sługi podobało się Bogu, jeśli nie ludziom. Sprawiedliwość ludzka skazała Pana Jezusa, Mesjasza, na krzyż, ale sprawiedliwość Boża dała mu koronę. Sługa powierzył swoje dzieło Bogu i zaufał mu, że sprawiedliwie go wynagrodzi. To jest cytat z komentarza do Izajasza czterdzieści dziewięć. Pewność Zbawiciela co do wierności i sprawiedliwości Boga Ojca jest głębokim przykładem dla dzisiejszych wierzących. Autor listu do Hebrajczyków mówi nam, abyśmy patrzyli na Pana Jezusa Chrystusa, który znosi hańbę krzyża z powodu radości, która była przed nim. Tak mówi list do Hebrajczyków, dwunasty rozdział, wersety od jeden do trzy. Pan Jezus Chrystus wiedział, że Jego cierpienie zaowocuje koroną i że zasiądzie po prawicy tronu Boga. Wierni wierzący, rozważając ich pracę i cierpienie, powinni pamiętać, że również im została dana obietnica nagrody i usprawiedliwienia za wierną pracę. Jednak łatwo popaść w rozpacz i znużyć się, myśląc, że wszystko zostało zrobione na próżno. Tak możemy też przeczytać podobną myśl Hebrajczyków dwanaście trzy i Galacjan sześć dziewięć. Ludzie odrzucają przesłanie łaski Bożej nauczanej w Piśmie Świętym. Być może twoje lata służby legną w gruzach, gdy grzech i herezja przenikną do Kościoła. Wiele z tego, co robisz dla Pana Jezusa Chrystusa, może wyglądać jak nać króliczka po lewej stronie, nieznacząca łodyżka. Jednak podobnie jak nasz Zbawiciel przed nami, również ty możesz mieć zaufanie do Boga Ojca. To, co robisz dla Niego, ma wartość wieczną. Potwierdza nam to Słowo Boże z Rzymian, ósmy rozdział, osiemnasty werset i trzydzieści jeden do trzydziestu dziewięciu, a także Hebrajczyków jedenaście, trzydzieści pięć do czterdziestu. Jak napisał autor jednego z hymnów, gdy ciemność zdaje skrywać go, odpoczywam w łasce Jego, wśród burzy, wichrów, wzniosłych fal, kotwica za zasłoną trwa. Edward Mote, na niczym innym nie opieram nadziei.
Niech Bóg ci błogosławi. Jeśli jeszcze nie jesteś zbawiony, to uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, abyś był zbawiony, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Niech Bóg ci błogosławi.